10 powodów, dlaczego warto mieć kota. Oczywiście posiadacze kotów to osoby, których do tego nie trzeba przekonywać, a osoby, które nie chcą mieć kota, może warto ich troszkę przekonać. I zaczynajmy. Po pierwsze, mniejszy poziom stresu, łatwiejsze wyciszenie się. Oczywiście nie akurat po tym, kiedy ten kot coś zrobi, ale ogólnie posiadanie kota pozwala nam szybciej i skuteczniej się wyciszyć, lepiej sobie radzić ze stresem. I tutaj oczywiście to, że koty niekiedy rozrabiają, nie jest czymś, co powinno nas denerwować. Jednak to posiadanie kota fajnie pomaga nam radzić sobie z tym stresem, być po prostu spokojniejszym, łatwiej się wyciszać. Po drugie, nie czujemy się samotni. Mniej odczuwamy samotność i jak zawsze powtarzam, nawet osoby, które z założenia mają wokół siebie dosyć dużo osób i nie powinny się czuć samotnie, niestety niekiedy tak się czują. A posiadanie na przykład kota to coś, co umożliwia nam w o wiele łatwiejszy sposób poradzić sobie z tą samotnością. Łatwiej niejako jest żyć, łatwiej radzić sobie z tym takim poczuciem, że jesteśmy sami. Nie jesteśmy sami, jednak mamy obok siebie istotę, która jest inteligentna, potrafi odczuwać emocje i tutaj już o wiele łatwiej możemy sobie poradzić z tą samotnością. Po trzecie, łatwiej zasypiamy. Posiadacze kotów w łatwiejszy sposób zasypiają, oczywiście kiedy zapewnią im odpowiednią dawkę ruchu, żeby w nocy spały i wtedy człowiek o wiele łatwiej ma zasypiać, można wtedy łatwiej sobie radzić z tymi problemami z bezsennością. Czujemy się spokojniejsi, łatwiej się wyciszamy, więc i to zasypianie jest prostsze. Kolejny powód, mamy kogoś, kto pokazuje, że nie jesteśmy najważniejsi na świecie. Moja koleżanka często mówi, że właśnie posiadanie kota to takie coś, że ma kto nam pokazać, że nie jesteśmy najważniejszymi istotami na świecie. Oczywiście bardzo dużo w tym prawdy. Koty jednak są zwierzętami, które mają bardzo duże poczucie swojej wartości i taki kot potrafi nam jak najbardziej pokazać, że nie jesteśmy kimś najważniejszym na świecie, że jednak mamy kogoś, kto jest równie ważnym, a niekiedy koty uważają się za jeszcze ważniejsze osoby. I często takie poczucie, że ktoś jest równie ważny, przynajmniej, to dla nas takie fajne orzeźwienie, coś, co pozwala nam troszkę inaczej spoglądać na świat.
Piąty powód, chyba się nie pomyliłem, mamy z kim się bawić. Wręcz często musimy się bawić. Oczywiście taka zabawa powinna być dla nas czymś fajnym i zabawa z kotem najczęściej taka jest. Powoduje to, że jednak mamy jakąś aktywność fizyczną, przeważnie, a do tego po prostu możemy się też rozerwać, zrelaksować. Możemy poprzez tą zabawę, która może się wydawać taka niezbyt fajna dla wielu osób, ale w rzeczywistości pozwala nam się to pobawić. I ta zabawa naprawdę bardzo fajnie wpływa na nasze samopoczucie, na nasze potrzeby. Ta zabawa, często coś pomijalnego, w rzeczywistości jest bardzo fajnym i ważnym elementem życia z kotem. A kiedy mówimy o szczęściu, przejdźmy do punktu szóstego. Kiedy mamy kota, wtedy jesteśmy szczęśliwsi. Zwiększa się poziom hormonów szczęścia, to o czym mówiłem w punkcie pierwszym. Jesteśmy mniej zestresowani, mniej się denerwujemy, jesteśmy po prostu szczęśliwsi. Ludzie posiadający koty lepiej patrzą na ten świat w bardziej pozytywny sposób. Może jest to związane z tym, że zaczynamy naśladować nasze koty i to, w jaki sposób one patrzą na świat. A jest to spojrzenie optymistyczne, najczęściej bardzo dobre i koty zawsze znajdą powód do zabawy, do leniuchowania. Tutaj to leniuchowanie też jest bardzo ważnym elementem tego szczęścia. Koty potrafią nas nauczyć, kiedy mówiłem w punkcie o zasypianiu, potrafią nas nauczyć, że warto się położyć, warto się przespać, warto po prostu odciąć się od tego otaczającego nas świata. I suma tych wszystkich rzeczy powoduje, że posiadając kota, jesteśmy po prostu szczęśliwsi, co jest gigantyczną zaletą. Siódmy powód. Musimy o kogoś dbać, co przekłada się bardzo często, że dbamy również o siebie. Bardziej dbamy o siebie. Kot to zwierzę, które jest samodzielne, dba o siebie w bardzo szerokim zakresie, na pewno w szerszym zakresie niż na przykład robią to psy, ale jednak musimy temu kotu poświęcić czas na pielęgnację, na żywienie, na zabawę, na bycie z tym kotem i oczywiście oznacza to, że zaczynamy o niego dbać, nie mamy wyjścia. Ale to nie tylko taka nauka obowiązkowości, coś, co jest też często czymś dla nas bardzo ważnym, ale też to coś, co często powoduje, że zaczynamy w większym stopniu dbać o siebie. Musimy dbać o siebie, ponieważ jest to dla nas coś bardzo ważnego, więc dbając o kota przy okazji często zaczynamy dbać również o siebie. Ósmy powód.
Stajemy się bardziej empatyczni, lepiej kontrolujemy uczucia, jesteśmy lepiej nastawieni do otoczenia. No, kiedy trzeba, tak nastawieni jak trzeba. Tutaj trzeba pamiętać, że no nie zawsze musimy być do otoczenia nastawieni w sposób pozytywny i koty są doskonałym przykładem, że oczywiście jestem przyjacielem wszystkich, ale lepiej nie podskakuj, bo potrafię się odgryźć w bardzo skuteczny sposób. Więc to nie tylko poczucie empatii, to nie tylko takie coś, że jednak odczuwamy takie bardzo fajne emocje i mamy bardzo fajny stosunek do otoczenia, ale też koty uczą takiego życia, że no niestety niekiedy musimy być niezbyt przyjemni, kiedy ktoś dla nas przyjemny nie jest. I koty tego uczą, ale raczej nikt wam tego nie powie, ponieważ dla wielu osób te zachowania przyjazne często są podkreślane, a to, że kot potrafi nauczyć nas również tego, że trzeba stawiać na swoim, że inni nie zawsze są tacy jak trzeba i wówczas musimy się postawić, no tego raczej nikt nie mówi. Ale koty tutaj są doskonałymi nauczycielami. Dziewiąty powód. Mamy doskonały temat do rozmów. Wiele osób nie ma o czym rozmawiać z innymi ludźmi, ale posiadacze kotów i co ciekawe psów również mają doskonały powód do dyskusji. Tutaj oczywiście nie mówię o forach, o miejscach, gdzie niekiedy swoimi opiniami wymieniają się ludzie, którzy uważają się za najmądrzejszych, jeśli chodzi o koty. Tutaj to jest patologia. Często, nie równajmy wszystkich w dół, ale po prostu rozmowa o kotach może być bardzo, bardzo ciekawa. Może trwać bardzo długo. No mój kanał jest przykładem, że o psach, o kotach można mówić kilka lat i nadal czerpać z tego olbrzymią radość. I po prostu możemy z innym człowiekiem porozmawiać o tych kotach. Nawet z tymi kotosceptykami, którzy no nie zawsze lubią te koty. Ale nie lubić, a nie tolerować ich obecności obok siebie to oczywiście dwie różne rzeczy. Zawsze można przekonywać, zawsze można o tym kocie porozmawiać, a druga strona niech słucha. Dziesiąty, ostatni powód, bardzo ważny, dla niektórych jeden z dwóch, trzech najważniejszych, zaraz po poczuciu, zaraz po tym, że pozwalają radzić sobie z samotnością oraz są po prostu zwierzętami, które wymagają opieki, musimy kimś się zająć. Jest to powód taki, że możemy się do kogoś przytulić. Możemy się do kogoś przytulić, możemy kogoś pogłaskać, możemy go pomyziać, czy też ją i to jest bardzo ważny dla wielu osób powód. Pamiętajmy, że koty to z reguły wielkie pieszczochy. Koty lubią to przytulanie, trzymanie na kolanach. Oczywiście, kiedy tego nie chcą, bardzo dobitnie i bardzo dokładnie nam pokażą, że w tej chwili nie mam na to ochoty, więc daj sobie spokój. I ta cecha też jest doskonała, to też nam pokazuje, że to jest żywa, inteligentna istota, ale po prostu mamy do kogo się przytulić. Więc jak widać, tych rzeczy, tych powodów, dlaczego warto mieć kota, jest bardzo, bardzo dużo. Mamy obok siebie fajną, miłą, z reguły inteligentną, niezależną istotę i naprawdę warto mieć tego kociaka obok siebie, jeśli oczywiście mamy odpowiednią ilość czasu i jeśli mamy takie możliwości. Więc jak najbardziej, jeśli możesz, miej kota, jeśli nie możesz, to oczywiście zapraszam do subskrypcji tego kanału i oglądania tego, jak mówię o tych kociakach. Na dzisiaj dziękuję. Zapraszam na mój drugi kanał Ciekawostki o Zwierzętach. Ogólnie zapraszam na moje pozostałe kanały. Linki są w opisie. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.